Boże duchów i ciała wszelkiego, który śmierć zdeptałeś, szatana obezwładniłeś i darowałeś życie Twemu światu. Sam, Panie, daj odpoczynek duszom niewinnie tutaj zesłanych, uwięzionych na trzecim forcie w Pomiechówku, którzy od ran, głodu, pracy, chorób życie swoje zakończyli. W tym miejscu spoczywających, w miejscu światłości, w miejscu szczęśliwości, w miejscu pokoju, skąd ucieka boleść, smutek i westchnienie. Przebacz im jako dobry i miłujący człowieka Bóg wszelki grzech popełniony przez nich słowem, uczynkiem i myślą, gdyż nie ma człowieka, który by żył i nie zgrzeszył. Ty bowiem jedyny jesteś bez grzechu, sprawiedliwość Twoja jest sprawiedliwością na wieki i słowo Twoje jest prawdą. Albowiem Ty jesteś zmartwychwstaniem i życiem i pokojem, niewinnie tutaj prześledzonych i uwięzionych, którzy tu spoczywają, i wszystkich, których nie wiemy ich imion, gdzie są. Oddajemy Tobie, Chryste Boże, chwałę z Ojcem Twoim nie mającym początku, z Najświętszym dobrym życiem Twoim Duchem, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.